Wszystkich. Dzisiaj będzie film na temat krewetek, a dokładnie czy krewetki można trzymać z rybami takimi jak molinezja, gupiki, kiryski, a nawet i ślimaki. Więc tak, po pierwsze można trzymać pod jednym warunkiem. No te krewetki, jeżeli je już kupujecie, to muszą być, no nie wiem, tak minimum z pół centymetra. Boże, jeden centymetr, półtorej centymetra, tak? Bo jak będą mniejsze, to jest szansa, że taki, taka molinezja albo, no gupik raczej nie, ale prędzej molinezja po prostu wam będzie zjadała te krewetki. Na przykład to są moje pierwsze krewetki, jakie kupiłem, to one już są dorosłe, tak około dwóch i pół centymetra, mają może nawet trzy, są naprawdę już duże. A są ich dzieci. Są małe krewetki, które właśnie mi się od nich urodziły. Nie wiem tylko czemu są pomarańczowe, a nie są czerwone, może się dopiero będą